Witajcie, ja jestem Mat_yus. Oto kolejny odcinek z Battlefielda. Wiem, miał być na jakimś dodatku, ale nie mogę serwerów znaleźć. To znaczy w sensie graczy. Zobaczymy, jak sobie radzę na Demawędzie. Zagram sobie oczywiście jako... No kurde, czołg mi kradnie. C cztery! I poszło. Gra wsparciem czasami, wiecie, ma jakieś tam swoje plusy, ale... Mm, szkoda, że zginąłem, no. Myślałem, że jednak nie zginę, ale byłem za blisko, ale jednak warto po- poświęcić, by pomóc drużynie.
Do wszystkich, cel zneutralizowany. Odbiór. Uwaga, przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór. Dobra robota, oby tak dalej, a niedługo wrócimy do domu.
Dobra, ja spróbuję sam to rozwiązać. Dobra, teraz na ślepo z biodra. Kurde. No i okej. Nie ma tak dobitka z pistoletem. I teraz się spytacie, czemu ja z biodra celuję zamiast celować normalnie.
Bo na przykład wiecie, jak ktoś do, do mnie biegnie, to się nie zastanawiam, by sobie przybliżyć, tylko by trafić. Kurde, kurde, bym podłożył mu te C cztery, ale kurde, chyba na spawn się cofam, więc raczej nie zdążę. A tu chyba jakiegoś snajpera mamy.
Kurwa mać, mają kutasa przeciw...
Moje kolego, trzymaj!
Chyba raczej tam nie wejdę, no. Przecież ci rzuciłem, o to ci chodziło. O kurde, <laughs> nie widziałem go. Teraz chyba zdążę do tego czołgu wsiąść, no staty nie takie za dobre, ale wyrównane.
Uwaga! Straciliśmy cel! Odbiór! Wrogi czołg, wrogi czołg, uważajcie.
Wrogi jeep w pobliżu waszych pozycji, odbiór.
Zaraz się nim zajmę, tylko pierw muszę dojechać. O kurde, nie strzelaj, bo ujawnisz mnie, no. Ale co ja gadam, on, on już mnie ujawnił. Tak to jest, jak się nie gra z Plutonem. Wtedy nikt nie może być cicho, tylko wszyscy muszą nawalać od razu.
Uwaga, zneutralizowaliśmy cel. Odbiór. Uwaga, przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
Kurde, teraz nie wiem jak stąd wyjść. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, na piechotę, trudno, sam się wpakowałem w to.
Masz tu amunicję, bierz!
E, tam C cztery podłożę, jakby komuś się zachciało go pożyczyć.
C cztery na miejscu!
Bo po jakimś czasie nieaktywności czołg wybucha. Więc jakby ktoś chciał tego wsiąść parę sekund później, to wiadomo.
Uwaga, cel zneutralizowany. Odbiór.
No nie, nie teraz! Czemu w tym momencie, no?
Do chuja, cel utracony, odbiór!
Przynajmniej go zdjął, więc jest, jest okej, ale... Wkurza mnie, bo jestem do tyłu z K D. A mogło być tak dobrze. A jeszcze zdążę C przejąć.
Dobra robota, panowie. Cel przejęty. Możemy wracać do bazy. Odbiór.
Leci granat!
No i koniec. Nie ma to jak z biodra celować. A ktoś napisze zaraz cheater. <laughs> Powtarzam, jak ktoś biegnie na mnie, to ja walę z biodra i z celownika, zanim mi się oberwie.
Zneutralizowaliśmy cel.
Dobra, kolejny zginął. Czy zabiję tego pana? Kurde, nie zabiję. Ale chyba wygramy tego mecza, bo mamy już przewagę. Tam jest, kurczę, za ścianą. Dobra, ja go, ja go wykończę. I do widzenia.
Masz tu amunicję, trzymaj!
O kurde. Proszę nie, nie. C cztery.
Ładunek na ziemi!
Myślałem, że ktoś tam jest, ale okej, trudno się mówi. Przynajmniej zniszczyłem pojazd. No i wpadłem. Jak ja mam teraz wyjść? A tutaj siedzisz, no kurde, nie mogę go zabić, o, zabiłem. Okej. Myślałem, że się nie da, ale przez ścianę go zabiłem jakoś. Tylko problem, jak ja mam stąd wyjść, wszędzie jest zamknięte. Znaczy wiem, no C cztery można podłożyć. No ale chyba się zabije, jak to podłożę.
I o to chodziło. Cel zneutralizowany. Odbiór. Uwaga, uwaga! Przejęliśmy kontrolę nad celem. Przejęliśmy
Wkładam C cztery!
Dobra, zobaczymy.
kontrolę nad celem. Odbiór!
Może przeżyję. No jednak, jednak nie.
Śmigłowiec wroga w rejonie operacji. Uważajcie na siebie. Odbiór.
Zbliża się do was nieprzyjaciel z karabinem maszynowym. Uważajcie na siebie. Odbiór.
Już się nawet domyślam, kto to jest, ale... Nie wiem, czy zdążę dobiec, zanim zginę, ale spróbuję. Marne szanse. Ale może uda mi się go zabić. Chociaż... Dobra, gdzie pan poszedł? O nie, nie, nie! Nie, to jakiś inny jest chyba. Już końcówka, ale jeszcze zdążę, muszę kogoś zabić na koniec. Czemu wali granatem? Przecież granatu nie zrobi nic. Kurde, z R P G wali. To jest ten sam chuj, co do mnie strzelał wtedy. Ten technik z G trzydzieści sześć C. Kurde, jeszcze zaraz, jeszcze zaraz, kurde i... Ale gdzie on jest? Gdzie ty jesteś? Dobra, może na piechotę go dogonię.
Cel został zneutralizowany. Odbiór.
No i nie, ich tam dwóch było. Teraz pytanie, czy uda mi się jakieś akcje zrobić epickie na koniec odcinka, czy też skończę jak zwykle. Bo bym musiał się kogoś zabić na koniec.
Do wszystkich. Cel przejęty. Odbiór.
Amunicja, trzymaj!
Dobra, zdążę? Nie, nie zdążyłem. Podłożyłem, ale nie zdążyłem odpalić. Trochę słabo idzie mi, ale... No cóż, ważne, że jakoś początek mi szedł lepiej. I tak na koniec odcinka sobie polatamy.
Uwaga, cel został zneutralizowany. Powtarzam, cel został zneutralizowany. Odbiór. Czołg nieprzyjaciela w rejonie waszych działań bojowych. Odbiór.
Skubańcy ciągle walczą o, o ten punkt. Pomocy! Dobra, ostatnia szansa, żeby kogoś zabić w tym odcinku.
Bierz naboje!
Okej, wsparcie przybyło. M- mogę chyba wyjść.
Trzymaj, stary, naboje!
Dobra, to teraz mogę tylko przykampić się i czekać, może ktoś tu będzie szedł.
Zneutralizowaliśmy cel, odbiór.
Jeszcze jeden. No i koniec. No, ważne, że wygraliśmy, to jest najważniejsze. K D prawie zero dwa, ale wybroniłem się. I cóż mogę powiedzieć, no... Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i postaram się, by kolejny odcinek był z dodatku. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Więc trzymajcie się. Cześć.